dwudziestego piątego maja, piąta trzydzieści, śluza Riese. Przyjechałem za swoim pierwszym szczupakiem w tym sezonie. Mam nadzieję, że się uda. Kilka razy byłem w ostatnim dwóch tygodniach. Niestety nic z tego nie wyszło. A dzisiaj tak, jest po opadach deszczu, jest pochmurno, ciśnienie wysokie. Na razie bez wiaterku, ale wiaterek jest północny do północno-wschodniego, ale myślę, że to nie będzie aż tak przeszkadzał. Ważne, że jest za niebo zachmurzone. Mam nadzieję, że to spowoduje aktywność szczupaków w końcu i w końcu jakiegoś uda mi się złowić. No i tak, kolejny wypadzik dwu i pół godzinny zaliczony z rana. No i niestety, prawie koniec maja, ja jeszcze jestem bez szczupaka. Nie dość, że nie złowiłem szczupaka, ba, wziął jeden malutki, dwudziestocentymetrowy, odpiął się pod samym brzegiem. To na dodatek, nie dość, że lipa, to jeszcze zmarnowałem może rybę sezonu. Sandacz taką liczę jakieś trzy kilogramy, jakieś sześćdziesiąt centymetrów. Gruby. Być może jeszcze filmik się udało nagrać. Nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego nie mogę złowić szczupaka, dlaczego on nie żeruje. Powinny chociaż pistoleciki małe brać, ale nie chcą. Pogoda dzisiaj wyśmienita. Być może gdyby cały dzień człowiek pochodził, może jakieś rezultaty by były, ale w dwie i pół godziny dwie ryby na haku, no nie licząc wyjść okonków małych, no. Żadnej się nie udało wyciągnąć. No niestety.